Ale wiatr, ciekawe, czy coś w ogóle będzie słychać. Roztōmili, jesteśmy dzisiaj w tak pięknych okolicznościach przyrody. Cały Bytom u naszych stóp. A dlaczego się tutaj dzisiaj znaleźliśmy? Zaraz się okaże. Proszę Państwa, i to w tych właśnie okolicznościach przyrody dokonamy testu piwa marki Żubr. Miłosz, możesz dokonać aktu otworzenia owej. No otwieraj, no. <laughs> A, a, już. A. O, żubr ucieka do puszczy. Dobra. Proszę Państwa, piana taka opalizująca. Mm. Mm. Pyszny. Postanowiliśmy jednak w tym, prawda, filmie zrobić coś delikatnie innego. Także roztōmili, konstrukcja wygląda tak. Oczywiście to nie jest tak, że mamy coś przeciwko piwu Żubr, bo jest pyszne. Po prostu akurat na nie padło. Wykopaliśmy tutaj taką dziurkę, żeby nie było ôsprysku. Tutaj tą saperką. Tutaj jest jeden aparat, który to będzie uchwytywał. No i zobaczymy, co się będzie działo. Jakby jeszcze tego było mało, towarzyszy nam dzisiaj tutaj mój przyjaciel wieloletni, najbrzydsza zabawka, jaką kiedykolwiek miałem. Także generalnie to życzę mu powodzenia. A, kosmonauta. Proszę Państwa, Miłosz teraz dokona odpalenia. Ognia!
Pali się czy nie?
Jakieś problemy z odpaleniem? Kuźwa! Szybki pogrzeb. <laughs> No to nie dziękujcie.